Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, ja sobie dzisiaj z gotowania to aż zrobimy sobie kawę mrożoną, ale taką inną, słuchajcie, już Wam pokazuję, jaką zrobimy.
Dla dziecka. Tak?
Nie, nie dla dziecka. Dalgon Cafe Cold. Gold.
To.
Cold. Gold. Cold. <laughs> Lecimy. Ugotuj dzisiaj. No to jest mrożona kawa po koreańsku, czyli tak, do szklanki wkładamy kostkę lodu. Ok. No to do szklanki włożymy sobie kostkę lodu.
Kiedy już możemy grać?
Za chwilę dziecko, słuchajcie, czeka już z grą.
Ja muszę oglądać.
Tak, i czeka już na dobranockę. Zaraz, Alan, momencik, zrobię sobie kawę i siadam z tobą do gry.
Nie! I tak nie oglądam, to tak oglądam.
Dobra. Czekajcie moment.
Tak.
Chcę wyjąć kostkę lodu. Nie chcę wyjść. Dobra, wyszła. Mam ją. Mam ją, mam ją. No wychodź. A już tak ładnie szła. Dobra, wyszła. Ciężko się, słuchajcie, wyjmuje z tego pojemnika. Dobra, jest kostka lodu. A jeszcze palec mi się <laughs> przypalił. I słuchajcie, zalewamy mlekiem. Tadam, zobaczcie, przechodzimy na, może nie nazwałabym to dietą, ale zaczynamy, próbujemy zmienić trochę nasze nawyki żywieniowe, no i po prostu odżywiać się troszkę lepiej, tak?
Mleko. Kiedy już to będzie? Ciocia, kiedy to będzie?
Mamy. Więc tak, uzupełniamy mlekiem, zostawiając 3-4 cm wolnej przestrzeni. Żeby to było fajnie, bo to w tej szklance będzie fajnie wyglądać, myślę. Ok, zostawiamy, nie? Widzicie? Widzicie. I lecimy dalej. Musimy założyć motylek. Ach, motylku, jesteś, jesteś. Aha, bo mamy, mówię, co tu tak półciemno, a my mamy przysłonięte okna. Czekajcie, odsłonię i zaraz wam pokażemy grę. O, od razu jasno. Motylek założony.
Kiedy?
10 gram kawy rozpuszczalnej.
Tak, czararara, wokół motylka.
Kiedy to będzie?
No dobra, no to bierzemy kawę rozpuszczalną i sypiemy ją wokół motylka. Mamy proszek.
Kiedy, kiedy, kiedy?
No około 2, Jezu, aż tyle.
Kiedy już to będzie?
4.
Chcę już mi się oglądać.
Za chwilę 6. Dobra, jest. I dalej. 25 gram cukru. No i teraz znowu, słuchajcie, będzie ząg.
Co to ząg?
<laughs> Nie dam cukru. Nie dam cukru, ale dam coś innego. Coś w zamian. Kupiłam, nabyłam drogą kupna erytrytol.
Pokaż.
Doskonały zamiennik cukru. 0 kalorii. Słuchajcie, spróbujemy, nie? Zobaczymy, jak to będzie smakowało.
Kiedy już gramy?
Dobra. Za chwilkę.
Ja już się za chwilę będę zły, już będę zły.
Słuchajcie, jakieś tam takie słodziki, inne dziwne rzeczy. No wyczuwam jakiś posmak chemicznie, taki sztuczny. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie.
Robię sobie zły.
No nie chce się nam jeszcze otworzyć. O proszę was. No nie. Musimy obciąć dalej niż to było urwane.
Zły, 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 zły.
No tak, tu już ładnie puszcza. Ok. 25 gram. Tak samo ma być rozproszony w koło motylka. 8, 15, 25. Ok. I dalej. 30 gram gorącej wody. Wow! Woda, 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 woda. Szybko nastawiamy wodę. No, na moment powinna się zagotować. Później, słuchajcie, jeszcze dzisiaj nastawiam ogórce, więc jeszcze wykorzystamy Thermomix do tego, żeby przygotował nam zalewę do ogórków. Czyli tak, 330 gram gorącej wody. I dobra, słuchajcie, wrócimy za chwilę, jak się nam zagotuje woda. A w oczekiwaniu na wodę, <laughs> słuchajcie, mamy grę. Dziecię ułożyło już, jest to gra zgadywanka, odwracanka, czyli taki refleks, ćwiczymy pamięć, spostrzegawczość, tak, po prostu musimy dobrać pary, czyli takie memory.
Nie ma więcej kart?
Ale się, były jeszcze takie, ale się zgubiły.
No bo... Ach, pogubiły się karty jakieś. Okej, pewnie trzeba ich poszukać.
Ej, co ty niszczysz?
Nie niszczę, kochanie. Przesuń trochę, przesuń.
Ej, ale nie możesz przesuwać, wtedy niszczysz.
Nic nie niszczę, no musimy odkrywać. Proszę, działaj. Ty zaczynasz?
Motyl.
Motyl.
Dla mnie.
Nie no, szukasz dalej, no pary.
Aha.
Myślę, że no bo żeśmy nie sprawdzili, nie sprawdziliśmy, czy mamy tutaj pary.
Ale tam nie... Parę?
No dobra, no sprawdzamy, co tu mamy. Wiesz co, ja bym to wszystko z powrotem odkryła i zobaczyła, w jaki sposób je się łączy, tak?
Aha, mogę ci.
No, odwróćmy, zobaczmy, co z czym.
Ty na...
Aha, okej, dobra.
Ej! Nie ma.
Odwracamy, nie, nie, odwracamy, kochanie, wszystkie, proszę, odwróćmy, pokażmy, jakie to są obrazki. I co jest na tych obrazkach.
Ale to niszczysz!
Nie, nie, no ale to nie może być tak jedno przy drugim, bo wtedy nie da rady grać. To muszą być tak odsunięte od siebie karty.
Nie ma żadnej ciocia pary, co ty myślisz?
Co ty wymyślasz? No słuchajcie, coś rzeczywiście pomyliłam gry, bo tych gier jest dosyć sporo. Aha, i tu się zbierało, słuchajcie, się dobierało. Okej.
A ja już mam motyla.
Ty masz motyla. Tu się dobierało.
Było tak nieobrócone? Musisz teraz obróć.
Tak. Nie, tu widzicie, są różne obrazki.
Świnka, świnka, moje.
To nie tak. Dobierało się.
Zup. Drugi.
Aha, no bo nie ma, słuchajcie, nie ma kart, nie ma... No, niestety, nie, jest zdekompletowana gra, nie wiem co, gdzie, pewnie gdzieś poprzekładana w inne pudełka. Musimy przysiąść i zrobić porządek z tymi grami,
Ja już mam rybka.
bo to... Ale to nie tak się gra. Tutaj rozłóż wszystkie karty, tak, wyłóż je. I teraz tak, słuchajcie.
Ja pierwszy, ja. Ja. Mogę być pierwszy ja?
Tu dobieramy na przykład pary na zasadzie, dobrze, wąż, Nie, tu nie ma drugiej części, bo była jaszczurka. Jest żółw, jest żabka, jest ślimak. Okej, dobra. Owoce. Teraz wybieramy owoce. Owoce!
Czekolada.
Owoce!
Truskawka.
Super.
Pomarańcza.
To jest cytryna, ale okej.
Gruszka.
Gruszka, super. Jeszcze.
Banan.
Banan. Czy mamy jeszcze jakieś owoce?
Czoklet.
Nie. Jest owoc, jest owoc, owoc, arbuz, super.
Coś. Arbuz.
Mamy owoce.
Dla mnie.
Odkładamy owoce. Teraz możemy wybrać sobie na przykład wszystkie
Zwierzaki.
zwierzaki. Dobra, to lecimy, ale nazywamy.
Kaczka.
No,
Żółw, żaba, ślimak, żółw, Direx, jeż, kura,
no, no. Dinozaur. Tak. A, bo to widzisz, można inaczej. No, wszystkie wodne zwierzęta.
hipopotam, świnia, motyl, pies,
Mhm. Tak. O. Osio.
osiołek,
Mhm.
wąż,
Tak.
pingwin,
Pingwin.
rybka, miś.
Mhm. Tak.
To jest zabawka?
No, to jest raczej zabawka.
Dobra. O, ile już mam?
Dobra, teraz wszystkie zabawki.
Przecież.
Ale mówimy, co mamy.
Miś i lalka.
No.
Jak to się nazywa?
Konik na biegunach.
Konik na biegunach. Przecież to już był warzywa.
To nie jest warzywo.
A to było!
To nie jest warzywo ani owoc, no co ty. Dobra. Czy już mamy wszystkie zabawki?
To jest zabawka.
No, może być, tak, bo można się bawić w malowanie farb. Czy już mamy wszystkie zabawki?
Zabawka.
Co to jest? No, co to jest?
Traktor.
Traktor, super.
Nie wiem, to teraz.
A teraz wybierzmy...
A cioci.
Teraz ja?
Mhm.
No dobra, to ja wybieram wszystko, co jest do jedzenia. Tu mamy pączki, mamy ser, mamy sałatę, mamy czekoladę. Teraz wybieramy, bo muchomorów, mamy muchomor, ale muchomor jest trujący, muchomora nie jemy, fuj, fuj, fuj. Teraz wybieramy sobie wszystkie czerwone.
O, czerwony.
Róża, muchomor, co tam Alan wziął?
Balon i parasolka.
Parasolka. A czy balon był czerwony?
Niebieski, czerwony.
No nie, to nie jest czerwony, kochanie. Ja mówiłam, no właśnie, a ja mówiłam, że bierzemy wszystkie czerwone.
Różowy.
No to odkładamy balony. Dobra, teraz wszystkie różowe.
Czerwony traktor. Różowy. Różowy. Balon też jest różowy.
Co jeszcze jest różowe? Teraz zielony fotel ja mam i Alan ma niebieską torebkę. Słuchajcie, brakuje...
Już teraz sprawdźmy.
No, masz dużo, dużo więcej, brawo. Brakuje nam kart, także gra jest niekompletna i tak zagrana, aby tylko gdzieś tam na przypomnienie sobie nazw różnych przedmiotów, zwierząt i tak dalej.
Witajcie, do widzenia.
Więc to taka trochę dzisiaj oszukana gra. Jutro na pewno wrócimy, słuchajcie, jutro się weźmiemy, mamy wolne. Ma być straszny upał, więc pewnie raczej żadnych wojaży po świecie nie <laughs> będzie. Z tego powodu może po południu gdzieś wyskoczymy na chwilę, zobaczymy, jak będzie wyglądało nad wodę. Ale jutro wtedy posiedząc w domu postaramy się pozrobić porządek w grach i no i już wtedy, żebyśmy mogli rzeczywiście normalnie grać, tak jak przystało.
Nie, na plaży.
Słuchajcie, gotuje mi się woda. Wracamy do kuchni. No to tam, zobaczcie, jesteśmy już w kuchni. O.
Za chwilę coś mała, za chwilę będę oglądał.
<laughs> Słuchajcie, dobra. 30 gram gorącej wody. Dodajemy 30 gram. Ciach, mam 30 gram gorącej wody. Zakładamy miarkę na pokrywę. 2 minuty, obroty 4. No dobra, zobaczymy, jaka zrobi się nam piana, bo z tego ma się zrobić super piana. Czekamy. Dobra, wracamy za 2 minuty. Jesteśmy, słuchajcie, z powrotem. Sekundka. I już skończyło. I już skończyło. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Widzicie to, jak się ubiło?
Idę się myć.
Ach, i teraz... Tak, idź pod prysznic. Zdejmujemy motylek. <laughs> Mu motylek. Zdjęliśmy mu motylek. No i co? I piankę kawową przekładamy na mleko z lodem. Zaraz wam pokażę, jak to wyjdzie. O, bajka. Voila. Zobaczcie, tak to wygląda. Obłędnie. Podawać bezpośrednio po przygotowaniu. Tadam. Słuchajcie, zaraz, zaraz. Momento, momento. Momento.
Momento. No, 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 no. Odrobinę pomieszamy. Pycha. Słuchajcie, bardzo dobra kawa. Naprawdę. Polecamy. Ciekawa, taka inna niż tamte poprzednie mrożone. Słuchajcie, to na dzisiaj wszystko. Była kawa, było gotowanie, była gra. Taka może nie do końca, ale była. Ja dzisiaj jeszcze będę sobie robić ogórki małosolne. No i co? I widzimy się jutro. No to trzymajcie się. Pa, pa!